Z Ewangelii według świętego Jana. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko zaistniało dzięki Niemu, bez Niego zaś nic nie zaistniało, to, co zaistniało, w Nim było życiem. A życie to było światłością dla ludzi. Światłość świeci w ciemności, lecz ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek posłany przez Boga. Miał na imię Jan. Przybył on, aby dać świadectwo. Miał świadczyć o światłości, aby dzięki niemu wszyscy uwierzyli. On sam nie był światłością, lecz miał świadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy przychodzi na świat. Na świecie było Słowo, świat dzięki niemu zaistniał, lecz świat go nie rozpoznał. Przyszło do swojej własności, lecz swoi go nie przyjęli. Tych zaś, którzy je przyjęli, obdarzyło mocą, aby się stali dziećmi Bożymi. To są ci, którzy wierzą w Jego imię, którzy narodzili się nie z krwi, ani z pragnienia ciała, ani z woli mężczyzny, lecz z Boga. Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. Oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, którą jako jednorodzony, pełen łaski i prawdy ma od Ojca. Jan daje o nim świadectwo i głosi: to ten, o którym powiedziałem, ten, który przychodzi po mnie, istniał już przede mną, ponieważ był wcześniej ode mnie. Z Jego pełni otrzymaliśmy wszyscy łaskę zamiast łaski. Mojżesz bowiem przekazał prawo, a łaska i prawda zaistniały przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział. Jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, On nam Go objawił. Oto Słowo Boże.
Dzięki, bracia, za pełne mocy przeczytanie tego słowa. Kochani, dla mnie jest to jeden z najmocniejszych tekstów Nowego Testamentu, gdzie Jan właściwie streszcza swoją Ewangelię w osiemnastu wersetach. To, co jest potem w Ewangelii, to jest tylko rozwinięcie tego, co on tu napisał. Może was, nie wiem, czy kiedyś zastanowiliście się nad tym, dlaczego Jan to robi. Właściwie w tekst Ewangelii, który jest narracją, wrzuca na początek wiersz tak naprawdę. Poetycki wiersz, bardzo piękny wiersz. Piękną grę słów. Co ona właściwie mówi do nas, ta gra słów? I po co on to zrobił? Ewangelia Jana była napisana jako ostatnia Ewangelia. Mówimy, że gdzieś w latach dziewięćdziesiątych. Jan już pewnie znał wszystkie inne Ewangelie, pewnie je czytał. I pewnie mówił, nie będę pisał tego, co już napisali inni, bo po co? Napiszę w tej Ewangelii moje świadectwo o Jezusie Chrystusie. I ta Ewangelia jest świadectwem Jana o Jezusie Chrystusie. Nasza formacja mówi, tu macie napisane na plakacie, znaleźliśmy Mesjasza. W tamtym tygodniu mieliśmy, w tamtym tygodniu, w poprzednim spotkaniu, przepraszam, mieliśmy słowo, które mówiło, że Andrzej poszedł do Piotra i mówi, znaleźliśmy Mesjasza. I go zaprowadził do Jezusa. Dzisiaj chcemy, aby nas Jan zaprowadził do Jezusa. W tym prologu, w tym słowie. Jest on odpowiedź na jedno, jedno pytanie, które było bardzo ważne w czasach, kiedy żył Jan. Kim tak naprawdę jest, był Jezus Chrystus? Dla, jed, dla innych, dla jednych jest, dla innych był. Dokładnie to samo jest dzisiaj. Gdybyśmy spytali ludzi o Jezusa Chrystusa, to by były bardzo różne odpowiedzi. Ostatnio słyszałem taką wypowiedź jakiegoś statystyka, co robił pytania gdzieś tam na Kościele Zachodnim, kim dla ciebie jest Jezus Chrystus? I ludzie w Kościele dawali różne odpowiedzi. Wcale nie okazało się oczywiste, że dla wszystkich Jezus Chrystus jest Bogiem. Dla wielu był prorokiem tylko. Dla innych był, narodził się po prostu, Bóg go zrodził w swoim czasie, przeżył życie, zbawił ludzi, ale nie był równy Bogu. Był takim mitycznym herosem, coś, coś trochę niżej. A dla części był Bogiem. I dzisiaj takie pytanie zadaje nam Jan w tej Ewangelii, a właściwie daje swoją odpowiedź, swoje świadectwo o tym, kim jest Jezus Chrystus. I co nam mówi Jan o, o tym Jezusie Chrystusie? Mówi nam nim mówiąc o Słowie. I zaczyna tą swoją księgę tak, jak zaczął Mojżesz Torę. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Tu mamy na początku było Słowo. Na początku było Słowo. Jezus jest od początku. Nie jest, nie powstał dopiero dwa tysiące lat temu, kiedy zrodziła go Maryja. Jest od początku. Jest Bogiem, przez którego wszystko się stało, a bez Niego nic się nie stało. Co więcej, to, co się stało, w Nim jest życiem. W Nim jest życiem. Jak czytam te słowa, to zawsze mnie ciarki przechodzą. To, co się stało, w Nim jest życiem. W Chrystusie masz życie. Mają życie w Nim nawet ci, co w Niego nie wierzą. Bogu nie przeszkadza to, że w Niego nie wierzysz, żeby dać ci życie, żeby mieć dla ciebie coś więcej, żeby chcieć ci się, chcieć ci się objawić. I to Jan mówi, że nie wszyscy w Niego uwierzyli. Że ci, do których przyszedł, Go odrzucili. Powiedzieli, my sobie inaczej wyobrażamy Mesjasza. Inaczej. Ten Mesjasz nam nie leży. Ale ci, co Go przyjęli, to słowo, którym jest Jezus, dało moc. Dało moc, żeby się stali dziećmi Bożymi. Czujesz się dzieckiem Boga dzisiaj?
To właśnie dzięki temu, to właśnie dzięki temu, że Bóg daje ci moc stania się dzieckiem Bożym przez Słowo, którym jest Chrystus. I koniec tej Ewangelii jest jeszcze przepiękny. Boga nikt nigdzie nie widział. Jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, On nam go objawił. To znaczy, że w Jezusie jest pełnia Boga. On jest obrazem Boga. Jeśli chcesz poznać Boga, poznaj Jezusa. W Jezusie Bóg nam powiedział wszystko o sobie. Wszystko o sobie. Wierzę dzisiaj bardzo mocno, że Bóg nam daje to słowo na początek Adwentu, na początek formacji, bo chce nas wciągnąć w swoją rzeczywistość. Chce, abyśmy poznali Go tak, jak On się poznaje w Jezusie. Abyśmy doświadczyli Go, abyśmy weszli z Nim w relację. Cokolwiek to znaczy, bo może dla wielu to jest takie słowo trochę odnowowe, wejdź z Bogiem w relację. Co to znaczy? Zapytaj o to Jezusa. Zapytaj o to Jezusa. Co znaczy, że mam wejść w tą relację? Zapytaj siebie, kim dla mnie jest Jezus? I gdzie On jest? Gdzie On jest? Jest tu obok mnie, blisko? Czy może widzę Go jako takiego odległego Boga, który był kiedyś na ziemi? Dzisiaj i przez ten cały rok Bóg będzie do nas mówił: jestem blisko Ciebie. Poznaj mnie. Czasem może trzeba odrzucić jakiś obraz, który mi się w głowie zaplątał, że to jest tak i tak. Czasem są takie obrazy, które inni nam wmówili. Znamy Boga, bo nam inni o Nim powiedzieli. A Bóg mówi dzisiaj: poznaj mnie, ja chcę Ci powiedzieć, jaki jestem. Ja chcę Ci to powiedzieć.
I to słowo jest zaproszeniem do drogi, którą chcemy przez ten rok przejść z Jezusem. Tu jest takie hasło, znaleźliśmy Mesjasza na tym plakacie, widzicie? To jest hasło naszej formacji. I ja mam dzisiaj taki pomysł, jak to zwykle bywa. Jeżeli masz w sobie takie poczucie, że znalazłeś Mesjasza, to w dowolnym momencie tego spotkania przyjdź i napisz tu swoje imię. Jeżeli masz takie poczucie, że znalazłeś Mesjasza. Ale nie musisz się spieszyć. To będzie tu wisiało cały rok. W każdej chwili możesz podejść i napisać swoje imię. To nie musi być dzisiaj, to nie jest jakiś konkurs czy coś tam. Chodzi o twoją, twoją taką świadomość. Tak, dzisiaj mam tą świadomość, że ja spotkałem w moim życiu Jezusa. Zauważ też jeszcze jedną rzecz. To wcale nie jest tak, że spotkanie Mesjasza załatwia całą sprawę. Zobaczcie, że początek zamieszania u uczniów zaczął się wtedy, kiedy spotkali Mesjasza. Potem było już tylko gorzej. I mi się wydawało, że teraz to już będą królami na tronach siedzieli. A okazało się, że musieli poznać Jezusa tak, jak sobie zupełnie go nie wyobrażali. Musieli zobaczyć swój plan Jezusa do ich życia zupełnie inaczej, niż oni by to chcieli zrobić. Wszystko im się przewróciło do góry nogami. Nie wszyscy byli w stanie to wytrzymać. Część odeszła. Także twoje imię na tej kartce to też jest taka zgoda na tą drogę, którą Jezus dla ciebie przygotował. Bo On chce ci się dać poznać naprawdę. Chce, żebyś wszedł z Nim w relację. I to będzie nasze zadanie na ten rok. A powiem wam jeszcze jedno, to jest zadanie Pana Boga w nas, bo to nie jest tak, że my sobie to wymyśliliśmy. Bóg nam dał takie światło, że On to chce w nas zrobić. Pomyśl sobie, że Bóg chce ciebie zupełnie przebudować, odnowić, odświeżyć. Chce dać ci moc, abyś stał się dzieckiem Bożym. Moc, abyś stał się dzieckiem Bożym. Abyś poznał Boga takim, jakim On się objawia w Chrystusie. Przez to, że Go znajdziesz i pójdziesz za Nim i będziesz chciał wsłuchać się w głos, jaki On do ciebie mówi. Czy to jest dla was dobra nowina? Dla mnie jest. Dla mnie jest. I dzisiaj to spotkanie będzie początkiem drogi. Będzie początkiem drogi. Będzie też twoją decyzją, czy ja na tę drogę chcę wstąpić. Może wolę sobie postać z boku, popatrzeć, jak tam inni się męczą, nie?
Czy chcę dostać moc tego, aby stać się w pełni dzieckiem Bożym? I o to będziemy się modlić. Stąd te wszystkie tutaj... No po to tu jesteśmy, tak? Po to nas tu Bóg chce mieć. Po to nas tu Bóg chce mieć. Wierzę, że będzie ożywał w nas dary Bóg w tym roku. Mówiła Becia o darze proroctwa dzisiaj. Myślę, że jeszcze do niego tutaj nawiążę w momencie. Że twoje dary i charyzmaty nie są po to, żebyś był, żebyś tam się dobrze czuł, tylko po to, żeby dać innym Jezusa. Żeby o nim głosić z mocą. Bo Jezus, Słowo Boże, daje ci moc, aby stać się dzieckiem Bożym. I ta moc objawia się w dzieciach Bożych, tak jak objawiała się w Chrystusie. Chcemy tego? A tak. Myślałem, że głośniej krzykniecie. Także zapraszam was do olbrzymiej, wielkiej przygody, tak, do, którą Bóg dla nas przygotował. Amen. Amen.